Cześć siemanko widzowie, w nowym odcinku i już w trzecim z serii Gospodarze ze Szpakowa. Jak widzicie, lecimy oporowo ze zgrabianiem. Też sobie specjalnie tą jedną łąkę na odcinek do grabienia zostawiłem. O, ale to będzie wałek. Ja o to już zadbam.
Pierwsza bela.
O, no to dobrze. Co na dzisiejszym odcinku, jak kogoś to zastanawia, co będziemy w ogóle robili? Na dzisiejszym odcinku będziemy jechali później na to trawę z lucerną, będziemy ją belowali i owijali od razu na polu.
Ale woły.
No, ten to akurat nagrabiłem, powiem wam. I ci. E, właśnie chciałem... Tam siano belowanie to każdy widział, ale nie każdy widział właśnie belowanie lucerny z trawą, więc dlatego chciałem to nagrać. Tam jak dobrze pójdzie, to jeszcze pozbieramy te belki. O kurczę. A powiem wam, że ta zgrabiarka jest dobra, bo jest bardzo wywrotna, skrętna, znaczy się nie wywrotna, bo wywrotna brzmi, jakby się ciągle wywracała. A taka nie jest. Jeszcze nie próbowałem w sumie. Tylko tutaj na takich małych kawałkach jest ciężko grabić. Poczekasz, Kuba, tam chwilę. Ja tu się wykręcę. Opuścimy. Będziemy zgrabiali.
Z tych bel to...
O kurde. Ale tu wałek nagrabiłem. Powiem wam, że jest duża ta zgrabiarka. Kolejny wałek. O, już trochę belek. Mi się wydaje, że starczy nam tych wszystkich belek. Zwłaszcza tego, że jeszcze pryzmę mamy. Poczekaj, Kuba.
No, ta pryzma nie jest duża jakaś.
No tam trochę jest, ale też pamiętaj, że nasze krowy niedużo jedzą.
No to z tymi krowami akurat nam się dobrze trafiło, bo dużo nie jedzą.
Hmm. E, dobra, Kuba, to dasz mi tego Belarusa. Przyjedziesz tu na naszą gospę bez krówek. Ja ci...
Bez krów? A, ale coś mamy krowy, ale dobra.
Znaczy na to główną, o, tak powiem.
Dasz mi Belarusa, tu masz... No, <laughs> uwaga, bo Kuba jedzie. Ja pojadę pobelować trawę z lucerną, a ty tam przyjedziesz z Ursusem owijać.
A to mam jechać grabić, czy już nie? Gdzieś jeszcze zostało do grabienia, czy nie?
Nie, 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 już grabienie akurat nie zostało.
A tu ją odczepię na razie tą zgrabiarkę.
Dobra, a tutaj skręcamy. Ach, Kuba ulubiony ciągnik.
Ale widziałeś, to ja tak wjechałem, tak.
On, on został kupiony też tak naprawdę trochę za Władka, bo jakiś ciągnik musiał być do katowania dla Kuby, bo Władek wcześniej był.
Znaczy, do katowania, no też do katowania, ale bardziej chodzi o to, że no na dwa ciągniki to ciężko by było.
<laughs> No też właśnie, ale to taki właśnie mówię, do katowania bardziej trochę dla Kuby. Kurde, za szybko jeżdżę chyba. Tak to nie zbiję tego.
Bo ja tak jeździłem.
Znaczy wiesz, siano to też to inaczej trochę się zbija niż takie mokre. Wyrzucamy beleczkę. Hop.
Patrz, na centymetry.
Hop.
Podjechałem.
Dobra, tutaj nie wiem, trochę dziwnie pograbione.
Ale to, to, ale to jak tu miałem wykręcać?
Nie no wiem, z taką dużą to nie jest łatwo. Mm, dobra, tutaj teraz... Ale właśnie też w tej owijarce jest dobrze, że ona stawia od razu te bele.
O.
Łatwiej się później je zbiera i szybciej.
Wiesz co, może taki zaczep byśmy dorobili do tej prasy i żeby tak y, do kabli albo dłuższe kable do ciągnika i byś ciągnął za prasą tą jak to.
Znaczy, nie wiem, czy by się dało do tej... Znaczy by się dało, wiadomo, żeby się dało. Tylko to trzeba trochę czasu poświęcić na takie coś. Pomyślimy coś o tym, pomyślimy na spokojnie.
Ale żeby nie było. Władek był ruski, no to ten też musiał być ruski.
No właśnie. O to chodzi. O to, bo Polska walczyła.
Co ty gadasz za chłopiec?
<laughs> Nie wiem. E, dobra, tutaj. No tak to. No, tutaj. Tutaj jeszcze jedna belka będzie na spokojnie. Już tych resztek nie będę zbierał. O, kurde, myślałem, że będzie już nadążał. Tylko wiesz co, Kuba? Bo ogólnie najgorzej będzie, jak się dorobi ten zaczep, no to będzie git, ale nie o to chodzi. Tylko o to bardziej, że jak będzie pełna prasa, a owijarka jeszcze będzie owijała, tak jak tutaj, to no się trochę dłużej zejdzie niby, ale mniej się spali.
Bo by musiała, musiałaby nadążyć.
No właśnie, o to chodzi też. O, tutaj ładne pokosiki. Kuba nagrabił. Jak coś, Kuba, to jak ty przyjedziesz, to się zmienimy na koniec. Albo na początku zobaczę, bo też bym chciał powijać trochę na odcineczku. A ty już byś mógł pojechać prasować dalej, a ja bym przyjechał belki pozbierać.
Już?
Od razu bym to zrobił, bo nic innego w sumie nie będę miał do roboty. To już jest ostatni ogólnie odcinek też sianokosów, więc chcę jak najwięcej pracy na nim porobić. Bo już następny będziemy robili żniwa jęczmienia ozimego. Jak coś, to jednak na końcu się zmienimy, jak ja już to pograbię, pograbię, pobeluję, bo widzę, że tu dużo będzie owijania. A owijanie nie jest takie ciekawe za bardzo.
Ale mi się wydaje, że spoko takie zestawy wyglądają na, na, na polu.
Ma wyglądać czy ma robić?
Znaczy wiesz, to i to tak naprawdę też.
No właśnie.
To takie pytanie klasyczne. To takie, jakbyś spytał się tam kogoś, znaczy nie, jakbyś się zapytał albo dziadka, albo tam tatę, obojętnie kto ma u was gospodarstwo, e, czy, że ładnie wygląda ten ciągnik na tym polu, ale on odpowie i tak, że to ma robić, a nie wyglądać. Nie, to już nie będzie belki. O, dzięki. Y, kurde. No. Kurde, długa owijaka. Dobra. Już ta belka jedna. Będzie dobrze. No i dobra. I bierze...
Gdzie teraz mam jechać?
E, no wszystkie łąki.
Na wszystkie po kolei, dobra.
Tak, tak. Tam za domem jest taka łąka. Kurde.
Za domem?
No taka to taka mała.
Ja wiem, wiem, o, wiem chyba, o którą ci chodzi.
I tam taka jest trochę dalej, ale też nie jest jakoś daleko. O kurde.
Siedzisz zbierał to dzisiaj?
No, bo dopiero mam którą minutę odcineczka? Jedenastą.
A, bo to jeszcze.
A już w następnym odcinku zaczynamy z żniwami. Cała Polska śpiewa. Kurde, co ja zrobiłem, ale ja jestem ułomny. Oj, dobrze się owija.
Kurde. Ale powiem wam, że ten Ursus teraz dobrze wygląda. Bo wcześniej to było tak malowane, ta kabina tak, żeby była pomalowana. Bo już y, y, ten.
Przecież muszę zmieszać trawę z sianem. Znaczy, no, mokrą lucernę z... no, ale w sumie. Ale trochę tak.
I jak myślisz, trzeba owijać, czy nie trzeba?
No, może można było winąć było, bo...
No w sumie by było lepiej.
O, trochę tam jeszcze.
Pod takim względem, żeby mogła się grzać. To ja tam przyjadę i to owinę.
To pierwsza belka, jak będziesz jechał.
No tam zauważę taką pomieszaną, to się da zauważyć. Za domem jesteś, czy tam na tej trochę dalszej?
Tam, gdzie dokończałeś granaż.
No dobra. Ech, te nasze dwa gospodarstwa.
Czekaj, gdzie jeszcze? Tu? No chyba wszystko.
Nie, jeszcze za domem to takie, wiesz, to takie.
No, no. Już to wprasowałem.
A, już, a, no. Czekaj, prasowałeś? Kurde, no nie mogę trafić. Ty to prasowałeś? A czekaj, ja od razu na obiarce do domu to zawiozę. Tak można robić. Tam kawałek drogi to i można przewieźć belkę. Co nie, Kuba? Czy nie? E, tutaj postawię tą beleczkę. Kurde, trochę nierówno. Niedobrze. Aha. Mm, ja jadę tyłem jak coś.
A to Kuba przez ten czas to to możesz już tam powstawiać. Prasy znacznie musisz odczepiać, bo i tak jeszcze będziemy słomę belowali.
Wiem, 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 wiem.
Możesz owijarkę i zagrabiarkę. Ja pójdę już pod ojcze, to tam. Jak coś, jak coś, to w sumie możesz przyjechać.
Dobra.
Popatrzeć. Bo to tak naprawdę...
Ja przyjadę, go, przyjadę sobie golfikiem, popatrzę.
Bo tak naprawdę to ty chyba nie będziesz miał nic do roboty.
No, do żniw nie.
Bo wiecie, te żniwa chcemy na odcinek zostawić. Dlatego Kuba tam nie będzie robił. Dobra, jadę już. Spójrzmy na ładny domek nasz. Oho, ale ładny. <laughs> Dorobili się. W końcu jakiegoś ładnego domku. Dobra.
Gdzie pierw jedziesz zbierać?
No te najdalsze pojadę. Te owijane bele jadę. Więc już zaraz tam będę, więc no.
Ale ten Ursus jak się wsłucha, to ładnie chodzi, tak równo.
O, remont był robiony.
Nie jest dużo tych bel.
Nie no, trochę jest, powiem ci tak.
A ja kontaktowałeś się z tamtym chłopem, co wtedy, co, to, co trzy lata temu, co kosiliśmy tą łąkę u niego.
Niby... A. A.
Tą dużą.
Kurde, nie, nie kontaktowałem się. A co?
A czemu?
To można by było się skontaktować.
Kurde. Tak, przecież to się opłacało, tyle bel było. Tylko mi się wydaje, że się opłacało.
No, tylko właśnie o to chodzi. Wiesz już, znaczy ci nie mówiłem dlaczego w tamtym roku nie kosiliśmy i przez te ostatnie trzy lata.
Czemu?
Bo chciał pieniądze, bo jak zobaczył ile bel wyszło i ile my tam nawozu włożyliśmy i tego wapna, to powiedział, że on pieniądze e, chce,
No, też co on chciał, jak my tyle tego wapna i nawozu tam daliśmy, to co on chciał? Jeszcze.
znaczy na następne skoszenie chciał brać pieniądze i dlatego ja mówię, ej chłopie, tak się nie będziemy bawić. I on, no dobra, to nara. Ja tam próbowałem z, z ceny zbić, ale on, że nie.
A ile on chciał?
No niby niedużo, ale pięć tysięcy chciała, ale to pięć tysięcy.
No to pięć tysięcy, no ale w sumie bele. Ile bel?
Jakby tak pomyśleć, to by się niby opłacało, ale
Było tych bel. Było z trzysta bel dwieście.
nie, sto coś było.
Nie, sto sześćdziesiąt osiem.
sto sześćdziesiąt osiem?
Chyba tak. Trzeba podwyższyć tego golfa.
No, trzeba w końcu. Kurde, ale jestem głupi.
To.
Nic, bo mi spadła belka. Ja jeszcze nieprzyzwyczajony trochę jestem do tego tura.
Zobacz.
Bo tutaj szybciej chodzi niż w takim Władku czy tam tamtym Deutschu.
Patrzę.
E.
A nie, w Deutschu tak, no faktycznie, ale jak wygląda taki zestaw? Masz miniaturkę, chodź miniaturkę zrobisz fajną. Mogłeś tam stać i taką miniaturkę byś cyknął, ta fajną. O, pyk. O, no, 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 dawaj, chodź tu.
Czekajcie widzowie, zrobię cięcie, cyknę miniaturkę.
Tu za...
Albo Kuba ci cyknie, niech już będzie.
No poczekaj, to tam czekaj. Czekaj. A może ty jednak zrobisz.
Gdyby się mógł. Dobra, i tak tą jedną łąkę tylko pozbieramy na odcinku, bo z tym zbieraniem to się zejdzie, powiem wam tak szczerze.
Ale to takie fajne. Czemu to się nie chce? Dobra, trudno.
Kuba nie umie zrobić zdjęcia w telefonie. Dobra, trzeba go uczyć. E, zo- Ej! No.
<laughs> A patrz jak fajnie mielą koła, pan. Dobra, to ja jadę do sklepu.
A, to idź. Ale powiem wam widzowie, że tak niewygodnie mi się tymi łapami.
Chcesz coś ze sklepu?
Co?
Chcesz coś ze sklepu?
No, możesz mi coś tam kupić na wieczór.
Coca-Colę jakoś czy coś. Ale powiem wam, widzowie, tak szczerze, że mi się tak niedobrze układa tymi łapami. One są takie duże ogólnie. I dla...
Nie ma to jak Władkę.
Znaczy nie o to chodzi, tylko tamte nasze lepsze były, bo były trochę mniejsze i tak się aż nie otwierały.
A właśnie, opowiedz mi historię z naszymi łapami, co się stało.
Co? <laughs> Sam wiesz, że one były...
Bo mi nie chciałeś nigdy, bo nie chciałeś mi opowiedzieć.
No dobrze. Bo sam wiesz, że one były takie cienkie, bo później wymieniliśmy te łapy na takie od tych M X-ów, turów takich.
No. A właśnie, a te drugie, a przy walce, no faktycznie, no. A te cienkie gdzie są?
Ale to właśnie, bo był taki problem, bo Filip chciał wziąć dwie bele naraz, ale trochę za mocno je ścisnął też. To po pierwsze, a po drugie te obciążenie i one, tak jakby to powiedzieć, to pękły.
Ej. A te M X przy walce są, tak?
No.
A gadałeś z tym od tej walki?
Nie, nie gadałem w ogóle na temat tej Waltry, bo tam nawet nie dzwoniłem, a ty dzwoniłeś?
Nie.
Mhm. To na następnym odcinku, bo już jutro nagramy.
Pojedziemy zobaczyć, na, pojedziemy zobaczyć Waltrę.
O. Też i zaczniemy żniwa.
Może. Może.
Znaczy nie, no. Nie wiem w sumie, czy jutro po...
Nie chcecie się aż jechać tak daleko?
Znaczy nie, nie pojedziemy, bo to po pierwsze jest daleko, a po drugie to też trzeba no, zaplanować, bo on teraz... Nie wiemy, czy on jutro będzie na przykład.
Nie wiemy, czy oni jej nie sprzedał na części na przykład.
Tak. Może i tak.
A wciśnie nam kit, że spalił mu się warsztat razem z Waltrą. I odda nam połowę, co dał za części.
Może i tak. Lepiej, żeby tak nie było. Bo powiem wam, że jakby Waltra wróciła, to by było w sumie fajnie tak naprawdę.
Och, coś czuję, żeby się zaraz powiedziałem. Będzie krakał może. Ty, a wiesz co może...
Nie, nie krać. No.
Jak jeszcze zostało trochę z dwa, z tydzień do tych żniw. Tydzień.
Nie, tydzień, jutro zaczynam, bo już właśnie przejeżdżałem.
Nie?
To już patrzę, że...
Wiesz co, to ja może bym... Wiesz co, to ja może bym wywalił rozrzutnik gnoju na te łąki.
Znaczy można, jak najbardziej.
Wiesz co, to ja może wezmę w wale. Tak myślę teraz, a ty masz to.
Tylko nie załadujesz, bo nie masz tura.
No właśnie, dlatego Valtra teraz by się przydała.
Dobra, ja już tam...
Kurde, albo ładowarkę byśmy sobie kupili kiedyś.
Ale słyszysz, ja już ogólnie jadę na drugą łąkę i będę kończył odcinek. Bo już...
No i tak odczepię.
Nie no, po co, wiadomo. Bo już i tak dwadzieścia pięć minut.
Ursus da radę z tym rozrzutnikiem? Ursus da radę? Ursus da radę z tym yy, rozrzutnikiem, bo mi się M T Z, bo mi się M T Z nie chce odczepiać.
Da! Da, na spokojnie, chłopie. To już my chyba te bele resztę to za, pod, za, za, no, za odcinkiem pozbieramy.
Tyś to ty jutro pojedziesz jak to? Kosić, a ja pojadę gnój roztrząsać.
Teraz trząsać.
No gnój.
A.
Na te łąki.
No też można, też można. Kurde, czekajcie widzowie. Bo to przyczepą tutaj się wyrobić.
A B.
Dobra widzowie, nie dam rady tu ten... Tutaj muszę wykręcić, więc żebyście na to nie patrzyli, to ja chyba już zakończę odcineczek. O, już wykręciłem. Ale i tak już będę kończył odcineczek. Więc co? No trzymajcie się do następnego. Cześć!
Nara.